Ach, dobra, kolejny box. Dzisiaj to już jest nasz czwarty.
Mhm.
Tak.
Ostatni!
Ostatni!
Ja!
Jest to słowiański box.
Guru, gumawaru, guru, gumawaru.
Cicho! A właściwie to jest słowiański Boox. I jest to nowy box na, ze strony Magical Suitcase, który pierwszą edycję ma właśnie w czerwcu, czyli z tym boxem.
Hej!
Już można kupić lipcowy, ja już oczywiście kupiłam. Nim dostałam tego. Nie mam pojęcia, co będzie w środku. Zakładam, że to może być coś podobnego do Witchbooksa.
O, wianuszek! Ale brzydki.
Troszkę uschnięty.
Ty! Ty, ty, ty nie zakładaj go, bo to nie jest do noszenia.
Nie, przykro mi.
Pójść.
<laughs> Z jedną świeczką tylko?
<laughs> No.
A może były inne i odpadły?
Guru, gumawaru, guru, gumawaru.
A kto powiedział, że to nie jest do noszenia, tylko ze świeczką? <laughs>
<laughs> Ja to mówię.
Znaczy pomysł jest fajny, tylko pakuje się to do pudełek, więc to nie ma szans e, przetrwać. I trochę dziwne, że jest tylko jedna świeczka.
Ale nie ma śladu kleju po poprzednich.
Ale nie wiem, czy ta świeczka nie jest w podobnym zapachu, co ta z Witchbooksa.
Pokaż.
Troszkę jakby. Na pewno jest pomarańcza w tym, tak.
Mm, pomarańcza może, ale jakiś inny trochę zapach.
Okej, na razie odkładam.
Jakieś zioła tam widzę właściwie się ziela. O, herbatka.
Nie dotykaj mnie. Ej.
Nie dotknęłam!
Tu jest coś w środku. Nim zobaczymy, co jest w środku.
Wosk? Wosk?
Nie, czekaj. Torba, szeptuchy na książki i zioła. I jest to torba bardzo podobna do... E, czy materiał chyba ten sam, z którego była wykonana...
Ty, ta koszulka...
Tak, to jest koszulka, wykonany plecak.
Z tą metką!
<laughs> Zaraz.
Będziemy o tym gadać! Nie!
Lecz, dobrze. Okej.
Poznajecie.
Fruit of the Loom. Słynna koszulka.
Ale fajnie nadruk czuję.
Ale powiem wam tak. Ładniejszy nadruk niż veclaim. Zdecydowanie.
Pamiętam!
Ale czuć ten materiał, no nie jest taki... Jest dziwny. Jest taki szorstki ten materiał po prostu.
Pokaż. Hmm. Trochę nieprzyjemnie.
Niby jest sto procent bawełna, ale bawełna może być dobra i może nie być dobra.
Rozmiar S K.
Tak, bo wybrałam eskę.
A, był wybór.
Owszem, no ale jak mówię, wzór, wzór mi się bardzo podoba. Więc nie będę płakać, że to jest <laughs> Fruit of the Loom.
Herbata palinocka! Tak, bo w ogóle...
Palnacka brzmi, brzmi jak nazwisko jakiejś miłej starszej pani.
E, bo ten box to mm, był taki w tematyce przesilenia letniego, które miało miejsce kilka dni temu i jak sądzę, dlatego on tak wcześnie te wszystkie boksy w tym miesiącu przyszły, bo nie chciano, żeby to było aż tak opóźnione w stosunku do tego dnia. I jest to znów mięta, jarzębina, wiśnie, suszona róża.
dwudziestego pierwszego było przesilenie.
Tak!
I była powódź.
U nas była powódź.
Zalał piwnicę.
Zalało piwnicę.
Kaczki porwało.
Gęsi.
Wszystko jedno.
Chcieliśmy ratować, biedne płynęły i nie wiedziały, co się dzieje.
I psa.
Nie porwało! <laughs>
<laughs> Chodziło mi o to, że musiałeś ratować psa.
Tak, ale nie porwało mi psa.
Budę porwało, ale się gdzieś zatrzymała.
Znalazła się, tak. <laughs> Biedna Luna.
Ale jaka szczęśliwa potem była.
Jest.
No. Jest bardzo blisko swoich fanów.
Więc znów pachnie miętą po prostu. Zamknij się, ja nie mogę cię słuchać.
Chyba nie możesz tego słuchać.
<laughs> Oj, tu jest spis treści, jak sądzę. A nie, zagwozdka miłosna.
O, Marta dostała list miłosny!
Nie. Zagrzewka, zapra- a zaprawka. Boże, nie lubię takiej czcionki.
Mogę ja, może ja?
Nie.
Nie masz, nie masz okularów.
Ktoś kiedyś śpiewał, że wszyscy chcą kochać aż do utraty tchu. Pamiętam. Zdaje się, że to była Maryla Rodowicz. Bo jednak jeśli miłość... Aha, co to jest? Co? Okej. Widzisz, że to wygląda?
Wygląda jak bo.
No, co jednak jeśli miłość nie chce przyjść? Noc Kupały to idealny moment, by wykonać nalewkę, która pomoże odnaleźć ukochanego, wiernego, wpatrz, wpatrzonego i na całe życie. To, to, to. Ale e, to już było, więc muszę czekać cały rok. O, cicho, czytam, czytam. Jak ktoś nie zamówił boksa, to może sobie zapisać. Korzeń lubczyku, owoce dzikiej róży, zebrane o świcie płatki róż, spora garść w nawiasie. E, polecam, żeby to była e, róże, które są jadalne, gdyż niektóre są niejadalne, więc trzeba uważać.
Właśnie jadłam jedną różę z naszego podwórka.
Litr mocnego alkoholu, dwie łyżki miodu.
To było niedawno.
Podczas wypełnionej magią nocy, podczas kupalnocki lub pełni księżyca, okej, czyli jeszcze pełnia księżyca wchodzi w grę, a w tą kupalnockę był nów, więc no. Należy wsypać zawartość słoiczka do większego naczynia, dodać płatki róż, miód i dolać i zalać alkoholem. Schować w ciemnym miejscu i codziennie wstrząsać, wypowiadając zaklęcie. Jakie zaklęcie? Tu nie ma.
No wstrząsnąć.
Po dwóch tygodniach, myśląc o idealnej miłości i partnerze, przecedzić, a zawartość zakopać pod brzozą. Pić kieliszek codziennie na wieczór. <laughs> Codziennie upijamy się. Mm. A kiedy idealny mężczyzna się pojawi, koniecznie go poczęstować. Jak będziemy pić codziennie na wieczór, to może się okazać, że nam zabraknie. Ale okej.
Będziemy mieć widy, my będziemy się
Będziemy czekać i czekać. Ej, bo to jest ta um, instrukcja, dobrze.
obsługi.
Slawa Słowianki i Słowianie, przed wami nasz pełen tajemnic Boox wypełniony po brzegi magią. Okej, nie czytamy.
W ogóle wyciągnęłaś wszystko?
No przecież nie skończyłam.
Czy to jest wódka, o której gadali?
To jest chyba ta zawartość słoiczka, o której gadałaś.
Serio?
Tak.
Zapraszam.
Niech słodki, niech słodkie róże i lubczyku korzeń przyniesie mi miłość tak szybko jak morze.
Nie, zagrzewka miłosna. Ty, to jest to zaklęcie.
To jest to zaklęcie.
<laughs> Przez kierę.
Zaprawka miłosna. Owoce dzikiej róży, korzeń lubczyku, tak? Korzeń lubczyku jest, owoce dzikiej róży jest. Czy do tego trzeba tylko dać zebrane o świcie płatki róż, polecam te jadalne. I alkohol, i dwie łyżki miodu.
Czemu ja...
Urocze. Bardzo podoba mi się słoiczek.
Ger... Ała.
Wszystko jest guru gumawaru, proszę Państwa.
<laughs>
Jakby ktoś się zastanawiał, co to jest, jest to opening do anime School Rumble.
Wiesz, możesz wrzucić fragment.
Nie wiem, czy wrzucę. Uspokój dupko.
To jest tak chwytliwe, że nie mogę przestać.
<laughs> Wisznia ze słowiańskiej głuszy.
O Boże, to ona to napisała.
O, w słowiańskim grodzie Szeligów nad Dnieprem żyła piękna Wisznia. W dziewczynie, o której krążyły pogłoski, że jest córką bogini Mokoszy, zakochał się Rua, wódz Hunów. Wkrótce Hunowie i Szeligowie dostali się do awarskiej niewoli. Rozpoczęła się długa, niebezpieczna tułaczka. Czy zwycięży zło zasiane przez bezwzględny lud Awarów? Czyli powieść.
No, guru gumawaru.
Nie wiem, czy jestem zainteresowana powieścią, ale dobra. Odkładam.
Ja nawet nie wiem, o czym to jest.
Pewnie teraz czas na świecę.
Myślisz, że to romans? Skoro o, o miłości było gadane wcześniej?
Tak. Noc Kupały. Czemu to nie jest po polsku? Skóra. I co?
Ludzka skóra.
Mm. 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 Nie możecie powąchać, ale możecie popatrzeć.
Daj mi powąchać, ja mogę. <laughs> O!
<laughs> Lubię te świeczki. I receptury szeptuchy Magical Suitcase.
Myślałam, że babci ja.
Ja dziś. <laughs> Tak. Czarownicy, proszę Państwa, podobno.
Które zostały małe dzieci.
Znów z szkatułeczka wykonana oczywiście przez Magical Suitcase. No nie, ja tą książkę mam. Chcesz ją? Lita. Chcesz?
Dobra, dawaj. Przesilenie letnie po, poczytam sobie, jeśli będzie mi się nudziło.
Więc podsumowując, koszulka jest, książka, książka,
E, coś dostałam, coś dostałam, niemożliwe. <laughs>
drewniana szkatułka, wianek z ziół ze świeczką, idealny do puszczenia na wodzie. Mm, to wiesz co, świeczka dla mnie, a wianek niech idzie w pizdu. Albo ewentualnie go gdzieś powieszę i będzie sechły.
Już. Na drzwiach.
E, ekologiczna świeca rzepakowa, herbata, torba szeptuchy, zaprawka miłosna z przepisem. Yeah, to wszystko. I co? Nie, no weź przestań.
Dokończ nie.
E, z tego boksa to w sumie najmniej podoba mi się książka.
Dokończysz?
Fua, fuani i coś tam dalej.
Gurugumawaru, gurugumawaru.
Nie wiem, co jest dalej. Fua, fuani. Nie mam pojęcia, co jest dalej. Chciałam powiedzieć, że ta główna bohaterka tego anime to po prostu jest taki debil. Taki debil.
Taki debil. A myślałam, że ten Lovelas, który, który...
W którym ona się kocha? To też jest taki debil.
Taki debil myśli tylko o żarciu.
No.
Ale ten opening był dobry, pokazali o czym ona myśli, potem pokazali jego, potem pokazali o czym on myśli.
Ale ma? Dobrze, może, w sumie tak gadamy o tym anime, może coś nagram o jakichś najgorszych anime, jakie oglądam.
O matko. Najgorsze anime, które ja obejrzałam.
Totalnie nie w temacie tego filmu.
<laughs> Ja.
Totalnie.
Kurde. Yy, przychodzi mi tylko do głowy tylko jedno anime, ale zastanawiam się, czy było gorsze. <gasps> Boku no Pico. <laughs>
Okej, dobrze, polecam, obejrzyjcie sobie.
To tego nawet nie oglądałam.
Nawet ja tego nie oglądałam i nie mam zamiaru. To jest rak. Okej.
Ale ja jestem skorpion!
Więc jeżeli chodzi... Jeżeli chodzi o boksy, to z czerwcowych to czekamy jeszcze na boksa Iwonki. Mhm.